Bierz, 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 Haga, bierz, bierz, bierz! Bierz, Haga, bierz! Idź, idź. Dziki.
Cicho.
Dziki, dziki. Więc jak ten mały labek właśnie tak na akcji łapami, to są zęby normalnie pokazują, nie?
No. <laughs> Jezu, nie mogę się...
Nawet kamera nie może nadążyć?
Nie.
O, pięknie. No. A co mówiłaś, że w piątek?
Asti? No.
Bronek, ty to masz linię. Kurczę, Asti, ja nie wiem, jak to zrobić, żebyś ty miała taką linię.
Asti ma dużo kłaczków.
Ja tu postawię na...
O, tak, nie.
No, po prostu na płaskiej blasze to pięknie pewno.
A ciebie to po prostu podeptam, nie? Będziesz mi się tak tu chować. I co? Szepczą sobie teraz do ucha. No. Byliście na spacerku już dzisiaj? Byłyście, nie? O co chodzi?
Corcia za dużo kalorii nie chce stracić, bo jadła się.
Tylko mleko, kawa tu, mleka mogę dolać, nie?
To spokojnie.
<laughs> Jeszcze pod płotami łażą.
A tak gdzieś tam potem.
<laughs> Nawet ta Corcia ruszyła
To ona gdzieś pewnie
Mhm.
dupkę.
może nie biega tak szybko jak Bronek i dlatego go tak to wiesz.
No. Da.
Kamera. A jeszcze Corcia. Nie takich kroków.
Jest. Cicho, cicho.
No.